Bitcoin najdroższy od siedemnastu miesięcy rośnie do lekko ponad trzydziestu pięciu tysięcy w trakcie dzisiejszej nocy. Ale co jest przyczyną tych wzrostów, co to zmienia dla wykresu i czy to już czas akumulować altcoiny? W tym filmie odpowiem Ci na te trzy pytania, a Ty zostaw łapkę dla zasięgu. Zaczynajmy. Eric Balchunas, który od ponad dwudziestu trzech lat pracuje jako analityk E T F-ów i specjalista do spraw produktów funduszy, napisał, że iShares Bitcoin Trust, czyli E T F na Bitcoina od BlackRocka, czyli największego funduszu na świecie, został zanotowany na liście D T C C, czyli amerykańskiej firmie, która rozlicza transakcje Nasdaq, gdzie Nasdaq to oczywiście giełda papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych. Taka informacja sugeruje, że E T F zostanie przez S E C zaakceptowany, a portale rozsyłając tą wiadomość stworzyły dużą pompę. Eric napisał jeszcze, że BlackRock stwierdził w swojej ostatniej poprawce do spotowego E T F-a Bitcoina, że założy go w październiku. Chodzi o tak zwany numer C U S I P, który jest unikalnym identyfikatorem nadawanym papierom wartościowym. Kiedy firma uzyskuje C U S I P, oznacza to, że przygotowuje się do emisji i obrotu nowym papierem wartościowym. To jest tak jakby akt urodzenia papierów wartościowych wskazujący gotowość do obrotu. W tym kontekście uzyskanie przez BlackRocka certyfikatu C U S I P sugeruje, że przygotowują się do wprowadzenia na rynek nowego produktu i prawdopodobnie chodzi właśnie o Bitcoin E T F-a. Ważne jest tutaj, że taki fundusz zanim zacznie działać musi być zasilony aktywami. Także jest możliwe, że BlackRock, wiedząc ile E T F-ów czeka i że zbliża się halving, już zaczął skupować bitcoiny. Dodatkowo podczas tego ruchu zlikwidowano czterysta dwadzieścia milionów dolarów z dźwigni, co jest również byczą informacją, bo likwidując shorty, które tworzyły podaż, bitcoin teraz będzie jeszcze łatwiej rosnąć. Jeszcze aby nie było za mało byczych newsów, to K O Kryptowaluty napisał na Twitterze, że od piątku na Binance ktoś przerzucił około trzy miliardy dolarów. Także może jakaś kolejna potężna instytucja wchodzi w krypto. We wczorajszej analizie technicznej pokazywałem parę scenariuszy, które mogą się wydarzyć i teraz w zasadzie ten ruch dosyć powiedzmy gwałtowny, nawet powiedzmy gdybyśmy mieli hossę, to ciągle jest to dosyć spory ruch, w zasadzie unieważnił parę scenariuszy. Tutaj chciałbym w szczególności zwrócić na uwagę co do formacji Head and Shoulders. Tutaj było lewe ramię, tu miała być głowa i tu tw-, wyglądało, jakby się tworzyło prawe ramię. W zasadzie byliśmy tutaj i, yy, kiedy Bitcoin wybił w zasadzie to, ten opór, no to jest to już, yy, formacja, która się nie sprawdza. Także scenariusz, który, yy, był teoretycznie przekaźnikiem na to, że idziemy na osiemnaście tysięcy, stał się jeszcze mniej prawdopodobny i w zasadzie został złamany. Wczoraj też brałem pod uwagę co do, e, byczych analiz, znaczy byczych, przepraszam, niedźwiedzich, że tutaj mieliśmy wtedy z tego miejsca tworzyła się, e, ukryta niedźwiedzia dywergencja. Teraz kolejny raz wybijając wyższy szczyt, mamy już pewność, że jej tutaj nie ma, co jest kolejnym, e, s-, dosyć, może nie, nie powiedziałbym, że jest to byczym sygnałem, ale straciliśmy kolejny niedźwiedzi sygnał. Przebiliśmy i to dosyć mocno. Też tutaj, e, wczoraj mówiłem, że jest to, e, ważne, aby to nie było tylko, że cieniem wyjdziemy, Lekko ponad, tylko żebyśmy przebili i utrzymali się. W zasadzie tak się stało. Tutaj możemy zobaczyć, jeszcze pokażę Wam ten opór, że to jest dos-, dosyć znaczący. Samo trzydzieści jeden tysięcy było już tutaj testowane. Ja to troszeczkę szerzej zaznaczyłem, ponieważ zaraz Wam pokażę, gdzie, jak często cena reagowała w tej okolicy. Tutaj było raz, drugi, trzeci. Tutaj w zasadzie to był już powód do rozpoczęcia bessy. Tutaj i tutaj. Także jest to, y, miejsce, które często powodowało zm-, zmienność. No i teraz aktualnie przebiliśmy je jak gdyby nigdy nic. No, bardzo mocne newsy widocznie mają nadal ten impet i widać, że znajduje się nagle kapitał na rynku, gdzie jeszcze niedawno mówiliśmy, że go całkowicie brakuje. Też aktualnie możemy spojrzeć, że R S I już jest dosyć na overbuy, także no, nie zalecałbym wchodzić na pewno tutaj już w jakieś longi. Yy, Co do zakupów spot, no też wydaje mi się, że to nie jest aktualnie już najlepsze miejsce. Co tutaj to, to już dużo bardziej możemy myśleć nad sprzedażą. Yy, Tutaj widać, że R S I też już na yy, osi czasowej czterogodzinowej też ciągle jesteśmy już dosyć długo, bo od no, całego dnia w zasadzie jesteśmy na... Sekundka. A nie, jejku, źle, źle, źle. Od szesnastego października. No to dosyć też powiedzmy sporo jak na czterogodzinówkę. Zobaczcie, że generalnie takie, co, takie zjawisko jest dosyć rzadko. Także teraz jak ja to widzę? Po pierwsze, wybicie te, tego oporu dużo, może znacząco zmniejszyło szanse na zejście poniżej, uważam, dwudziestu pięciu tysięcy. Już wczoraj dałem statement, że nie uważam, że Bitcoin zejdzie poniżej już dwudziestu tysięcy i nadal się tego trzymam i to tylko jeszcze mnie bardziej utwierdza w tym przekonaniu. Mówiłem, że jeszcze dwadzieścia pięć tysięcy jest możliwe, jeżeli nie przebijemy tego, no teraz kolejny raz jeszcze bardziej się zmniejszyły na to szanse, choć nadal jeszcze to uważam, że dwadzieścia pięć tysięcy jest ciągle możliwe do zaliczenia. dwadzieścia osiem tysięcy, no spodziewałbym się nadal korekty w te okolice. Możemy zna-, sprawdzić jeszcze pod względem zniesień Fibonacciego. Zakładając, że teraz to był szczyt, tutaj to, e, dojście do trzydziestu pięciu tysięcy dwustu osiemdziesięciu na giełdzie Binance, no to korektę powinniśmy znowu dostać do tej formacji całego, tutaj widzicie tego trójkąta. Oj, przesunąłem. I, e, to by była okolica trzydziestu tysięcy do dwudziestu ośmiu osiemset z kawałkiem. Także jeszcze tu może jakieś świece dojdą do dwudziestu ośmiu tysięcy. Ja jeszcze co do tego portfela za, znaczy portfolio za tysiąc złotych, co do bardziej gemów, no to chciałem się jeszcze w tym momencie może jeszcze nie pakować i poczekać właśnie na jakąś korektę co do tego trendu wzrostowego, bo nie oszukujmy się, nie będzie szło to dosłownie tak, jak to już może niektóre początkowe osoby już dołączyły do rynku, z tego co już wiem prywatnie, no to, to nie jest tak, że to będzie szło teraz nie wiadomo ile, troszeczkę przydałaby się jakakolwiek korekta. Co do średnich kroczących widać, że jeszcze niedawno był to niedźwiedzi sygnał, bo średnia krocząca pięćdziesiątka przebiła jakby dołem średnią kroczącą dwusetkę. No i teraz widzimy, że znowu wracamy do tego, aby średnia krocząca pięćdziesiątka przebiła jakby górą dwusetkę. Jeszcze to się nie stało, także jeszcze nie mamy tego potwierdzonego, ale na pewno to już troszeczkę lepiej wygląda i może to również unieważnić ostatnią dosyć negatywną informację. I też jeszcze warto zaznaczyć, że no znajdujemy się ponad średnimi kroczącymi, no to co zazwyczaj jest sygnałem, że nie jest to najlepszy moment do zakupów. Uważam, że jesteśmy w momencie, w którym zakup nie jest dobry, ani sprzedaż. Chociaż sprzedaż, jeżeli ktoś w ostatnich tygodniach wchodził i ma fajny zysk, bo no nie oszukujmy się, od trzynastego września można było zrobić na Bitcoinie no maksymalnie czterdzieści procent, no ale załóżmy, że trzydzieści procent można było bez większych problemów zrobić, także nie jest to na pewno głupie, aby teraz już realizować pewne zyski. Realizacja zysków, nieważne jakie są, zawsze jest dobrym rozwiązaniem, ale ja jeszcze się wstrzymuję, czekam ciągle na hossę, patrząc, że tu nadciągają już E T F-y, szczególnie teraz jak dzisiaj mówiliśmy o tym od BlackRocka, że też trochę już jest zmiennych i możliwe, że to będzie nawet szybciej niż się spodziewaliśmy. dziesiątego stycznia póki co nadal jest od ARK Investment i dwadzieścia jeden Shares E T F i oczywiście ciągle dwunastego kwietnia halving. Także uważam, że jest to miejsce, w którym czekamy. Po prostu jesteśmy już na fajnym plusie i po prostu oczekujemy na y, pewną korektę. Możliwe, że można, to będzie jeszcze y, jedna możliwe, że z ostatnich y, okazji na akumulację po takich cenach. Może nie po takich cenach, bo załóżmy nie wiadomo jak będzie jeszcze wyglądać bessa po kolejnym cyklu. No ale już może jeszcze raz dopowiem dla tych, co długo czekają, nie mają żadnych pozycji w krypto, a no, zamierzają mieć lub zamierzali i ciągle czekali na dwanaście tysięcy niżej, bo ciągle jeszcze, jeszcze w zasadzie we wrześniu, sierpniu to ciągle były takie osoby, które czekały na ten mocny spadek. No ja powiem tak, jak ktoś czeka jeszcze poniżej dwadzieścia tysięcy, no to pozdrawiam. Ja na szczęście już od dawna siedzę zapakowany, czekałem ciągle na tą, jeszcze nie, no już myślę, że można powiedzieć powoli, że już zaczynamy Hossę, także kolejny raz po prostu cierpliwi wygrywają, trzeba być cierpliwym na tym rynku, mimo że krypto potrafi dać zarobić, bo są wysokie wahania, często w krótki okres czasu, tak jak widzicie, od jedenastego września można było zrobić czterdzieści procent lub luźno trzydzieści procent, no to ciągle bycie cierpliwym oddaje i ci cierpliwi zawsze wygrywają z tymi, co tylko wchodzą pod względem emocji. Także no to chyba tyle. Jeszcze przejdźmy teraz do dominacji Bitcoina. Co do dominacji, tutaj troszeczkę wejdźmy na większą oś czasową. Dominacja Bitcoina ładnie nam pokazuje, kiedy warto generalnie wchodzić w altcoiny, kiedy jest altcoin season i oczywiście też trzeba pamiętać, że jest ciągle, może nie jest ciągle, ale cykl działa tak, że z Bitcoina przechodzi kapitał do Ethereum, potem do kryptowalut o średniej kapitalizacji i teoretycznie do jakichś low capów, gemów, choć często jest to zaburzane, także możemy się niedługo spodziewać, że będą one powoli pierwsze altcoiny strzelać, gdzie na przykład już widzimy, że T A O sześć procent już tutaj zaliczyło. O, tutaj jeszcze jest do pewnej analizy, bo trzeba dorysować wykres, ale to może kiedy indziej. Już teraz nie będę do tego podchodzić. Czy coś tu jeszcze ładnie strzeliło? pięć procent N I R, Mana też ładnie. O, A G X, czyli trend, trend widzimy jak A I i znowu gaming, tak jak powtarzałem wcześniej, już zaczyna widać, że ma, e, znaczy widać, że ma parę do wzrostów. Także tutaj dosyć prosto, już znajdziemy, znajdujemy się powyżej średnich kroczących. Tutaj mamy dosyć taki mm, spory kanał, można by powiedzieć. Aktualnie co do dominacji, no to yy, prawdopodobnie ona jeszcze ciągle będzie, uważam, że trochę rosnąć, bo no jednak E T F na Bitcoina sprawią to, że kapitał w głównej mierze przejdzie właśnie do Bitcoina i te, ta hossa, przynajmniej początek, to może być właśnie głównie, że Bitcoin będzie dominować, no ale też ludzie rozumieją, że jak Bitcoin przebije szczyty, no to wtedy kapitał w-, y, przechodzi dużo bardziej na altcoiny, rozlewa się i wtedy dużo bardziej można na nich zarobić. Także no też wiele osób pewnie mm, myśli, ja też po części popieram ten scenariusz, że tyle osób to potrafi przewidzieć, że y, dojdziemy y, do tego, że kapitał będzie się rozlewać do altcoinów wcześniej niż jakby przejdziemy szczyt do Bitcoina, no bo to y, ludzie po prostu zrobią to szybciej, aby być powiedzmy wcześniej. Także no dobra, skupmy się już na samej dominacji. Y, możemy tutaj najprościej sprawdzić po prostu na przykład na R S I tygodniówce, dosyć wiarygodny wskaźnik pod tym względem, jeżeli jesteśmy mocno na overbuy. I tutaj możemy to sprawdzić w zasadzie, jak to było ostatnio historycznie. Już jesteśmy w zasadzie na siedemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć około. Także, no nie powiem, dosyć sporo. Tutaj możemy zobaczyć, jak poprzednio to reagowało. Byliśmy po, powyżej od razu, <clears throat> spadek pięć procent, kapitał wchodzi w altcoiny. Tutaj też, choć tutaj to akurat mało, bierzmy to po prostu jako jedno. Tutaj też już byliśmy dosyć blisko na R S I i proszę bardzo, jaki spadek. dwadzieścia procent dominacji Bitcoina.
Tutaj tak samo mieliśmy takie miejsce, byliśmy powyżej overbuy i bardzo mocny, aczkolwiek <clears throat> oj, widzicie, i tutaj był też szczyt hossy, czyli jak już byliśmy blisko szczytu, to już zaczynał kapitał wchodzić coraz bardziej w altcoiny. Tutaj coraz bardziej jak będę przechodzić, no to, to już będzie trochę mniej wiarygodne, bo wiadomo akurat co do dominacji, no to, to jeszcze nie ma takiej stricte może cykliczności co do tego. Ale no widzicie, tutaj R S I tak samo, overbuy i spadamy. <clears throat> Tutaj R S I mniejszy spadek, ale nadal jest około piętnastu do osiemnastu procent. Także <clears throat> alt sezon teoretycznie powoli się zbliża, patrząc na samą analizę techniczną, jednak patrząc fundamentalnie i wiedząc, że kapitał z E T F-ów przejdzie do Bitcoina, no to ja bym nadal trzymał większość pozycji w Bitcoinie. U mnie nadal portfolio tak jakby prywatne, nie to portfolio za tysiaka, no to ciągle jest ponad, teraz aktualnie chyba około pięćdziesiąt pięć procent, jak już nie więcej, patrząc, że Bitcoin teraz znowu wzrósł, no to może być już pięćdziesiąt siedem procent samego bit-, Bitcoina. Także skupcie się głównie na tym, aczkolwiek uważam, że alty już mogą powoli zacząć niektóre strzelać. I to będą pojedyncze, że już niedługo możemy oczekiwać, że na przykład po-, losowo alt będzie rosnąć dwadzieścia procent, także tylko no znowu musimy się ustawić na dobre pozycje i ja mówię jeż-, jeszcze raz powiem, e, ja jestem za A I i gamingiem, głównie na tych się będę skupiać, trochę też materiałów mam na moim kanale co do tego, także polecam obejrzeć. No to by było na tyle na dzisiaj. Jeżeli będzie coś ciekawego, to oczywiście będę wrzucać. Jeżeli się jeszcze raz podobało, no to przypomnę, żebyście zostawili lajka dla zasięgu. Możecie napisać komentarz, jak wy widzicie, jak wy widzicie tą jakby całą sytuację, co aktualnie myślicie o tym wszystkim. I jeszcze może, bo zapomniałem jednej rzeczy dopowiedzieć, no, yy, że teoretycznie ciągle mamy miejsce na wzrosty. Jeszcze tylko tak na koniec, bo teraz sobie przypomniałem, że no ciągle, przypomnę tylko, jesteśmy prowzrostowo i chciałbym tutaj zobaczyć wyższy dołek, czyli tak naprawdę, aby był wyższy, to wystarczy, że będzie powyżej dwudziestu czterech tysięcy dziewięćset jeden, także mówię, to jest jeszcze kolejny argument, że dwadzieścia pięć tysięcy ciągle jakby pod samym mm, aspektem analizy technicznej i niezłamania trendu wzrostowego jest możliwe. No dobra, to już na wszystko, bo się rozgaduję. Pozdro.